Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze... Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. To spotkanie komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Wszyscy czekali na to emocjonujące widowisko. Okazja może być groźnie. Alvaro Morata! Gol!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1. To musiała paść bramka.
No to mamy 1-0. Zaccagni. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Schodzi w kierunku środka boiska. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko, będzie out. Zaccagni. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Powinien do tego dojść. Alvaro Morata. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Nuno Tavares. Zaccagni. O, naprawdę, dobra obrona. Theo Hernandez. Zdecydowane wejście w piłkę. Teraz Rafael Leão. Centruje w pole karne, ma do kogo. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Znalazł w szesnastce niepilnowanego kolegę, który miał tyle miejsca, że mógł zapytać bramkarza, w który róg strzelać.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0. Zaccagni. Theo Hernandez. I obrona teraz ograna. Ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. A teraz zmiana posiadania piłki. Uwaga, będzie okazja! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Oj, niezbyt dobre to wybicie. Bardzo dobra interwencja. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Czasem zawodnik podejmuje ryzyko. Piłka idealnie siada mu na nodze i wychodzi z tego cudowny wolej.
Tyle, że trzeba mieć przy tym mnóstwo umiejętności i trochę szczęścia. Teraz jednak zdecydowanie go nie miał i piłka poleciała daleko od bramki.
I teraz Chukwueze. Uwaga! Może strzelać! Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Dobre, chociaż ryzykowne zagranie we własnym polu karnym. Uderza na bramkę! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
I ładnie mija teraz rywala. Ale na tym koniec. Za dużo tych dryblingów. Mógł to odegrać.
Durchsage für Herrn Hilmar Jenkins. Hilmar Jenkins, Sie werden gebeten, zum Parkplatz B4 zu gehen.
Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Dopadł do tej piłki. Naprawdę groźnie. Nie tym razem. Nie ma gola. Lazzari. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Ciągle pachnie bramką. Wow! Co za bramka! Z woleja do siatki. Pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Wrzutki to jeden z łatwiejszych sposobów zagrożenia bramce rywala. Tym razem również okazał się on skuteczny. Defensywa nie dała sobie w tej sytuacji rady.
Mamy już zatem 4-0.
Die Nummer 7, Alvaro Morata.
Zaccagni. Aj, nie było to przemyślane zagranie. Strata.
Die Gäste wechseln. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 18, Iselzen.
Samuel Chukwueze.
Neu in der Partie. Die Nummer
I tracą teraz piłkę. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Nie chcą oddania strzału. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji 1 na 1 myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
Tor
Powiększają przewagę. 5-0.
die Nummer 10, Rafael Leao.
Rovella. Guendouzi. Rovella. No a teraz Pedro.
Pedro Rodriguez. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Okazja może być groźnie. Gol, proszę Państwa, mamy tutaj gola!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
A więc pogrom 6-0.
Die Nummer 7, Alvaro.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Rovella przy piłce. Teraz przed szansą. Ale koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.